Lecie do kibiców, ej, młody, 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 do trybun.
To z której strony?
Do kibiców. Już idźcie bez koszulek.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dopowiedz im, nie? Albo już wiedzą.
To im powiedz, że podziękujcie z trenerem, bo trener jedzie.
Bo, bo teraz ino drugi trener będzie.
Ja? Pauza i Pa nie, nie.
Idą teraz jeść?
Brawo chłopaki.
Ale chciałem ci podać.
Brawo.
Leciuś! Yes!
Brawo. No uśmiechnijże się. Brawo młody, świetnie.
To trzymałem obietnicę.
Aha. Co mamy lać? To odkręć. Słońce teraz zaszło, to co ci mam lać?
Dzięki Kacper.
Kunia. Zakręć tą butelkę. A. No. Trener zrobił co swoje. Trener może jechać.
Kurwa, to było najważniejsze. Jak ja tam skoczył, ja Marcina dźwigał, kurwa.
Ty, Wojciech na pola się może wyjść. Jest, to mamy czternaście, jest jeszcze jakieś dziecko.
Tu jest wolne.
Natala, chodź tu jeść. Od Jarka ten syn jest, nie? Niech on zje ten jeden obiad, bo jest piętnaście obiadów.
Chodź Natala.
Natalka, siadaj jest. Pawełek, nie jest piętnaście, dobrze. Aha, dwa są wolne, przepraszam. Czy na ile jest?
piętnaście plus dwa można.
Ale dwa dla dorosłych, no wiem.
To zjedzą z Natalią na pół.
No, to dobra.
Już na koniec Ligi Maluchów rocznika dwa tysiące trzy naszych chłopaków już od września idą do rozgrywek w podokręgu, a my w kolejnych sezonach będziemy się bawić z młodszymi rocznikami. Chłopcy, życzymy Wam, żeby na tym etapie się nie zatrzymywać, dalej robić postępy, kształtować swoje umiejętności i znaleźć się na najwyższym szczeblu tej Waszej sportowej kariery w Ekstraklasie, może w ligach zagranicznych i na pewno w reprezentacji Polski. Dziękuję wszystkim.
trzynaście rocznika dwa tysiące trzy zajął zespół Józefka Chorzów.
Brawo!
Do góry!
Do góry, Szymon! No, uśmiech!
I ręce wszyscy do góry i machamy.
I teraz okrzyk!
Józefka!
Józefka! Józefka! Józefka! Józefka! Józefka!
<laughs> A chodź, Kakuła, ci zrobię. Kakuła. Chodź, ci zrobię zdjęcie.